Szanowni Państwo, zebraliśmy się dzisiaj tutaj z okazji 74. rocznicy zbrodni wołyńskiej, żeby uczcić kolejną rocznicę. Spotykamy się przy tym kamieniu, który rok temu został w tym miejscu złożony i poświęcony. Do hymnu. Po hymnie. Proszę pana burmistrza o zabranie głosu.
Serdecznie witam Kresowian, pana Antoniego, który inicjował w zeszłym roku upamiętnienie tej historycznej i bolesnej dla wielu rodzin naszych mieszkańców naszej gminy chwil, lat, gdzie bandy UPA, banderowcy mordowali naszych rodaków.
Witam też mieszkańców, którzy chcą oddać hołd osobom pomordowanym. Po 1945 roku zaczęliśmy tworzyć nową społeczność, społeczność Dębna. W tej chwili wychowuje się czwarte pokolenie pierwszych ludzi, którzy tutaj osiedli, zaczęli tworzyć społeczność miasta i gminy. O historii trzeba pamiętać, skąd jesteśmy, gdzie nasi pradziadowie walczyli o swoje przetrwanie, o swoje miejsce. Zbrodnia wołyńska to nie jedyna. 400 lat wcześniej powstanie Chmielnickiego i też wielu Polaków zginęło, zostało zamordowanych. Gdzieś między naszymi narodami ta zawiść niejednokrotnie panuje. Spotkaliśmy się w duchu nie nienawiści, tylko pamięci o poprzednich czasach i szukania tej jedności w nas, żebyśmy mogli my przetrwać, nie dać się wciągnąć w różne niepotrzebne konflikty, a z drugiej strony budować spokojną, mocną, silną naszą rzeczywistość. Dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim za przybycie.
Dziękuję, panie burmistrzu. Proszę teraz księdza o modlitwę za ofiary ludobójstwa wołyńskiego.
Pomódlmy się wspólnie właśnie za te wszystkie ofiary, które zginęły w tamtym czasie. Módlmy się także o wszelkie potrzebne łaski dla naszej Rzeczypospolitej Polskiej, dla naszej ojczyzny, o to, żeby się rozwijała bezpieczna, bez żadnych zagrożeń. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, pod Twoją obronę uciekamy się.
Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Niech nam towarzyszy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Dziękuję bardzo za modlitwę. Proszę o zabranie głosu pana Antoniego Dmurskiego.
Zebraliśmy się przed tym głazem pamięci, bo to jest symbol grobów tych pomordowanych. To jest symbol, bo tysiące leży w bezimiennych mogiłach, w dołach śmierci. Także ten głaz oddajemy hołd tym pomordowanym. To jest pamięć. Pamięć, która należy do każdego człowieka kraju naszego, obojętnie jakiego. Bo jeśli nie mamy pamięci o naszych przodkach, o wszystkich wydarzeniach, nasze państwo wówczas traci tożsamość. Tożsamość narodowa jest zbudowana na splotu wydarzeń historycznych w przeciągu Polski tysięcy, tysięcy lat. I jeśli my wyeliminujemy tą pamięć tych pomordowanych czy podobnych innych, wtedy po prostu wszystko zostaje zapomniane. Jak powiedział święty wtedy pamięci Jan Paweł II. Ojczyzna to groby, ojczyzna to pamięć. Chociaż z tą pamięcią różnie bywało. 70 przeszło lat, 3 lata ukrywano tą zbrodnię wołyńską jak za komuny, tak w wolnej Rzeczypospolitej. Wszystko starano się wymazać, nawet nam chciało zapisać nową kartę historii w ubiegłym roku, aby 11 lipca podłączyć pod datę 17 września. I wszystko podłączyć, żeby ta data zniknęła z historii Polski, żeby to było wymyte, że tego faktu nie było, tylko ze wschodu wpłynęło, znaczy od Rosji. I to było w planie naszej władzy Rzeczypospolitej. Pomimo tych ich zapędów, organizacje kresowe dały wielki sprzeciw temu. Dlatego też nie udało się tego przeforsować, tą datę wymazać, tak by chcieli wymazać bitwę pod Grunwaldem daty 15 lipca, czy najazd na Polskę 1 września, czy inne daty. W historii każdego narodu każda data jest ważna, czy przykra, czy przyjemna, czy zła, czy niedobra. Historia się nie wiązuje z narodu polskiego i tak się nie powinno robić. Dlatego też właśnie ten grób, głaz pamięci jest symbolem pamięci. Dziękuję uprzejmie wszystkim.
Dziękuję bardzo panu Antoniemu za te słowa dotyczące tej dzisiejszej naszej uroczystości.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, wielka rana ci była zadana, ból narodu do dziś jeszcze trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale dzisiaj jesteśmy już wolni, każdy Polak to nasz drogi brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, wielka rana ci była zadana, ból narodu do dziś jeszcze Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, wielka rana ci była zadana, ból narodu do dziś jeszcze trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie gnębiony zawsze wiernie przy tobie mógł trwać. O Matko ma, Tyś królową polskiego narodu, Tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. O Matko ma, Tyś królową polskiego narodu, Tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. Nowy ból przeszył serca Polaków, pasterz kapłan przelał swą krew, abyś ty żył w wolnej ojczyźnie, bez cierpienia, bólu i krat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, wielka rana ci była zadana, ból narodu do dziś jeszcze trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, wielka rana ci była zadana, ból narodu do dziś jeszcze trwa.
Chciałem z tego miejsca podziękować wszystkim uczestnikom, podziękować naszej Wysokiej Radzie, panu burmistrzowi za aktywność w przygotowaniu tej uroczystości, za nowy głaz, za nową tablicę. Władze samorządowe stwarzają klimat bardzo w takich uroczystościach. Dlatego składam panu burmistrza bardzo wielkie podziękowania. Dziękuję również księżom salezjanom za uczestnictwo we mszy i celebrowanie mszy, za modlitwę, za wszystko, co uczynili w tej uroczystości. Pragnę podziękować również chórowi, który pod batutą księdza Andrzeja tak pięknie wykonał pieśń Matko Boża Bezdomna. Jest to pieśń, która została po raz pierwszy w Polsce śpiewana przez polski chór, ponieważ ta pieśń była śpiewana na pielgrzymce Jasnej Góry 2 lata temu albo 3.
To starałem się o nuty, aż z Równego, od chóru przysłali mi, dałem dla księdza Andrzeja, dla chóru i bardzo pięknie zaśpiewali. Dziękuję panie księdzu Andrzeju, dziękuję wam, drogie panie. Chciałem również podziękować dla naszej kapeli wspaniałej, która tak pięknie nas reprezentuje na każdej uroczystości. To jest nasza, jak to mówię, wizytówka Dębna, której się zawsze można szczycimy i bardzo panu Mundkowi dziękuję, paniom i wam wszystkim, żeście się zorganizowali w czasie urlopów, trudności, a jednak stanęliście w tym dniu uroczystym, chociaż dla nas smutnym, tak powiem, no ale tyle. Chciałem również podziękować dla Grzesia Podwójnego za tą pieśń, która powstała w Dębnie, niedokończone mszy wołyńskie. To jest pierwsza pieśń w Polsce, która mówi o mszach niedokończonych. Tak powiem na marginesie, że tydzień temu na Kresowym Zjeździe Kresowian z całego świata była śpiewana w auli ojca Kordeckiego. Pieśń zauroczyła wszystkich Kresowian nie z Polski, nawet poza Polski i ze świata. Także po prostu Grzesiu wykonał piękną robotę. Następnie ta pieśń będzie dzisiaj śpiewana na specjalnych uroczystościach w Warszawie, w katedrze, jak mnie poinformowano. Będzie śpiewana ta pieśń w Katowicach, będzie śpiewana ta pieśń w Koszalinie, będzie ta pieśń śpiewana w Chodzieży. Takie dostałem sygnały, bo prosili mnie o, czy mogą tą pieśń zaśpiewać. Ja im powiedziałem, pierwsza musi być w Dębnie, bo to jest inauguracja, to jest nasza pieśń. Także bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom, ministrantom, dla pana Romanowskiego, który nagrywa tak, dziękuję panu ze Straży Miejskiej. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Szczęść Boże. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Który wzbił swój lot nasz białopióry ptak. Znów wie proporcje wiatr. Idąc do boju, tworząc nowy ład, zostaniemy na tej ziemi. Tu, gdzie krew swą przelewał mój ojciec i stary mój dziad. Zostaniemy na tej ziemi. Tutaj mamy Swe strzechy i piękne zagrody od lat. Gdzieś słychać walki głos, gdzieś nad mogiłą ptak lub białopióry ptak. Los swój zakończył, tworząc nowy ład. Zostaniemy na tej ziemi, tu gdzie krew swą przelewał mój ojciec i stary mój dziad. Zostaniemy na tej ziemi, tutaj mamy swe strzechy i piękne zagrody od lat.